Witajcie, nazywam się Łukasz Zaczyński i chciałbym Was dzisiaj wprowadzić nieco we francuski klimat, dlatego też zaopatrzyłem się w stosowne rekwizyty jak lemoniada, jak kiść czy też francuska bagietka. Co prawda nie udało mi się dosyć szybko zapuścić wielkich, krzaczastych wąsów, czy też moja koszula w kratę nie bardzo pasowała do tej historii, jednakże myślę, że w gruncie rzeczy udało mi się to całkiem nieźle. Zresztą sami ocenicie. Dzisiaj, jak już Wam doskonale wiadomo i też nie trzymam Was w niepewności, przetestujemy Citroena C5, czyli iście francuską limuzynę, która niegdyś była reklamowana jako samochód niemiecki. No i dzisiaj to sprawdzimy. Zatem zapraszam na test.
Listen to the fever of the glitter bomba. Listen to the tingle of the sweetest blonde. Shaking her tail feet, a drink a beater strong. I got a high strength feeling like a beaver bump. Ah, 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 ah.
Pamiętacie tę reklamę? Dumny, młody, bogaty Niemiec pokonuje malownicze tereny, jadąc ze swojego zamku tuż po południowej partyjce szermierki. Mamy podaną informację, że nowy Citroen C5 jest niewątpliwie niemiecki. Czy jest taki w rzeczywistości? Przyjrzyjmy się bliżej. Z zewnątrz Citroena C5 widać wiele różnych smaczków stylistycznych, które zostały zaczerpnięte z większej, uśmierconej już limuzyny Citroena C6. Mówię tutaj o tym dostojnym przodzie, o chromowanych dodatkach. Dolna linia okien podciągnięta figlarnie do góry oraz charakterystyczna tylna, wklęsła, niebrudząca się szyba. To, czym nowy C5 wyróżnia się od wspomnianego C6, ale także od poprzedniej generacji, to zwartość konstrukcji. Dodaje to nie tylko elegancji, ale także agresywności. Bryła sprawia wrażenie bardziej sportowej. Niestety Francuzom nie udał się szalony zabieg, gdyż na tym modelu czuć ich rękę.
Quand on se demande pourquoi les gens.
Deska rozdzielcza jest dosyć chaotyczna. Od 2008 roku zdążyła się już trochę zestarzeć. Od razu widzimy tutaj dwa skupiska przycisków na kierownicy oraz drugi tutaj w okolicach panelu klimatyzacji, w okolicach radia. W obu przypadkach średnio się w tym wszystkim odnajduje. Citroen widać, że nie chciał tutaj zastosować wszystkich takich różnych patentów, które stosuje w różnych innych modelach poprzedniej generacji stosował. Dlatego nie odnajdziemy tutaj ani zegarów znajdujących się pośrodku kokpitu, ani też jakichś wielu elektrycznych udogodnień. Chociaż mimo wszystko udało się sprawić, by zegary nie były zbyt czytelne. Na szczęście mamy pośrodku wyświetlacz, na którym Citroen zastosował elektroniczny prędkościomierz i to jest dobre, bo można przeczytać, z jaką prędkością jedziemy. Na pewno zgrzeszyłbym, mówiąc, że niewygodnie siedzi się na tych kosmicznych, zabudowanych fotelach. Z wyjątkową dbałością każdy skrawek pleców trzymają nas w pozycji gwarantującej dobrą jazdę. Ustawimy je bez problemu dzięki szerokiej regulacji. Widoczność naokoło jest dobra, przy parkowaniu pomocą służyć będą nam czujniki, system mierzenia odległości będący cząstką asystenta parkowania oraz mały promień skrętu, jak na 4479 cm długości. Bez żadnych obaw z tyłu również przewieziemy tutaj dwóch pasażerów.
Tard le soir sur mon petit banc, ça fait déjà trois quarts d'heure que j'attends. Quand tout à coup
A to wszystko za sprawą wysoko poprowadzonej linii dachu, tego, że jest dużo miejsca na nogi, podłokietnika oraz nawiewu, który zwiększa komfort jazdy.
Pourquoi les gens nous regardent travers de temps en temps et qui c'est bête nous.
Do bagażnika tego samochodu dostaniemy się bez problemu, używając wielkiej, płaskiej, długiej tylnej klapy. Jednak okazuje się, że nie jest on tak duży, jak powinien lub jakby nam się mogło wydawać, tylko 467 litrów. W porównaniu do Peugeot 508, Forda Mondeo, nowej Mazdy 6 jest to wynik gorszy. Od razu w oczy rzuca się wolant do obsługi układu kierowniczego. Nazwam to tak, gdyż nie przypomina to w żadnym wypadku prawdziwej kierownicy. Zastosowano tutaj patent znany z Citroenów poprzedniej generacji, czyli ruchomy wieniec, a nieruchomy środek kierownicy, na której znajduje się skupisko przycisków mniej lub bardziej chaotycznych oraz też mniej lub bardziej potrzebnych. I też mniej lub bardziej je ogarniam. Również to, co zwróciło moją uwagę od razu, to niestety przykra dosyć sprawa, ponieważ tutaj jest taki plastik znajdujący się na środku konsoli. Okala on m.in. przycisk elektronicznego hamulca postoju i po prostu on dosyć nieprzyjemnie skrzypi, a używamy go często, ponieważ często zaciągamy hamulec oraz też czasami mamy potrzebę obniżenia sobie zawieszenia lub też zwiększenia prześwitu, aby pokonać jakieś dziury. Inną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, jest nieergonomiczny podłokietnik, a raczej schowek znajdujący się w tym podłokietniku, a raczej uchwyt na kubek znajdujący się w tym podłokietniku, w tym schowku, w podłokietniku. Ponieważ znajduje się on tutaj i jeżeli chcemy schować jakąś rzecz do podłokietnika, którą będziemy chcieli się napić później, to musimy właśnie tak jechać, tak? Chyba że chcemy po prostu skorzystać czasem z podłokietnika, czyli robimy tak, jedziemy, jedziemy, otwieramy Sięgamy po kole, pijemy, chowamy i zamykamy. Niezbyt to wygodne. Ale do rzeczy, bo czas ucieka. Pod maską naszego egzemplarza znajduje się ten sam, co w 508 SW, silnik 2.0 HDI 163 konie. W gamie silnikowej Citroena C5 można się pogubić, gdyż jest tu tyle opcji. Mamy do dyspozycji dwa benzyniaki oraz cztery silniki diesla. Te pierwsze to 1.6 VTI 120 koni oraz 1.6 THP 150 koni. Do przedstawienia diesli posłużę się jednak tabelką. Mamy tu 1.6 HDI 110, 2.0 HDI 160, 2.2 HDI 200 oraz 3.0 V6 HDI 240 koni. Niektórych z nich jestem bardzo ciekaw. Jak już być może zauważyliście, prędkość przyspieszania do setki w tym samochodzie nie jest jakaś szczególna i z pewnością wiele aut z tego segmentu zrobiłoby to lepiej i szybciej. Jednakże tutaj nie chodzi o czas, ale o technikę, gdyż to auto robi to wyjątkowo elegancko i dystyngowanie, jak taka klasyczna kanapa. Na dodatek jestem wręcz pewien i mogę zaświadczyć, że przy prędkości maksymalnej, czyli 210 km na godzinę, w tym aucie będzie się jechać fantastycznie. Będziecie mogli rozmawiać, będziecie mogli plotkować, pić drogie wino, tylko nie kierowca. Nie kierowca. Maksymalny moment obrotowy to 340 Nm przy 2000 obrotach na minutę. Czuć to przy przyspieszaniu. Fajnie jest usłyszeć rasowy pomruk dochodzący spod maski, gdy wchodzi się na wyższe obroty. Podczas całego testu uzyskaliśmy spalanie rzędu 7,2 litra na 100 km w cyklu miejsko-mieszanym. Citroena C5 możecie kupić w dwóch wersjach zawieszeniowych. Pierwsza to jest Hydroactive, natomiast druga to jest takie zawieszenie normalne, zwykłe, które zobaczycie w każdym innym samochodzie. Ja powiem co nieco o Hydroactive, ponieważ jest to coś, z czego słynie model C5 od dawna, dawien dawna. Zatem jest tutaj możliwość samopoziomowania się, jest tu możliwość zwiększania oraz zmniejszania prześwitu, jeżeli na przykład droga nie pozwala na sprawne przemieszczanie się. Jest tutaj również możliwość włączenia trybu sport. No i niektórzy mogą się tutaj zawieść, ponieważ oczekiwaliby jakichś dużych fajerwerków, tego, że samochód będzie niesamowicie trzymać się drogi, ale niestety niczego takiego tutaj nie uświadczą. Auto jedzie normalnie, jak każdy inny samochód. Smutne. Natomiast co do samej pneumatyki, jeżeli w momencie, w którym tryb sport jest po prostu wyłączony, auto przemieszcza się bardzo łagodnie i swobodnie. Wręcz połyka wszystkie dziury, tak jakby ich po prostu nie było. Zasmucił mnie jeszcze układ kierowniczy. Moim zdaniem przy niskiej prędkości jednak wolant powinien chodzić nieco delikatniej. Tu jeśli niewłaściwie ustawimy fotel względem kierownicy, to przy kręceniu będzie trzeba się nasapać. Przy wyższych prędkościach już jest ok.
Tak jest. Kończymy dzisiaj na malowniczym osiedlu Berlinek w Łodzi, które jest miejscem dosyć ciekawym, ponieważ do 1945 roku funkcjonowało pod nazwą Am Wiesenhang i mieszkali tutaj po prostu Niemcy. Dodatkowo krąży również legenda, że zostało ono zbudowane na planie swastyki, jednakże patrząc na zdjęcia satelitarne tego miejsca, wydaje się to być po prostu bujdą. Czy wydaje Wam się, że Citroen C5, którego dzisiaj testowałem, wystarczająco pasuje do tego miejsca? Czy jest on bardziej francuski, czy bardziej niemiecki? Mam nadzieję, że odpowiecie mi na to pytanie w komentarzach pod filmikiem. Natomiast powiem Wam tylko, że najtaniej możecie Citroena C5 kupić w najsłabszej wersji wyposażenia z najsłabszym dostępnym silnikiem, czyli benzynowym 1.6 VTI o mocy 120 koni od 81 500 zł. Natomiast za naszą wersję, za nasz testowany egzemplarz zapłacicie około 140-150 tysięcy złotych. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam ten model i nie popełniłem żadnej gafy. Do zobaczenia za tydzień.
Podpowiada mi, podpowiada mi,
Za udostępnienie samochodu dziękujemy salonowi Citroen Syguła w Łodzi.
podpowiada mi, podpowiada mi, podpowiada mi, podpowiada mi.